Polega na tym, że mówimy o wielomilionowych stratach, o gigantycznych wydatkach, o wielkiej ilości ludzi zatrudnionych przy inwestycji, której de facto nie ma. Bo pytanie o to, czy kontynuować inwestycje, czyli Centralny Port Komunikacyjny, jest pytaniem o to, czy kontynuować coś, czego de facto nie zaczęto. PiS rządzi 7 lat. Łąki jak były łąkami, tak są łąkami. Więc ja dzisiaj na to pytanie nie odpowiem, bo będziemy chcieli zrobić tak czy inaczej bardzo precyzyjny audyt. Na co poszły setki milionów złotych? Dlaczego tak wielka grupa ludzi zarabia tak duże pieniądze, pilnując tej przysłowiowej łąki w Baranowie? I dopiero wtedy, kiedy będziemy mieli pełny dostęp, pełny audyt ich działań, będziemy wiedzieli, czy w ogóle jest co kontynuować. Już nie mówię o takiej zupełnie bez empatii, bez przygotowania tej szarpaninie z ludźmi, którzy protestują w całym kraju w tej chwili, bo nawet kwestie gruntów ta wielka spółka, która do tej pory nic nie zrobiła, nie jest w stanie załatwić. Ja przypominam, że kiedy myśmy musieli intensywnie, musieliśmy, bo było to związane na przykład z wymogami Euro 2012. Musieliśmy bardzo przyspieszyć budowę dróg i autostrad. I pamiętam, ile też emocji oczywiście te wywłaszczenia powodowały, tylko usiedliśmy z ludźmi i załatwiliśmy to w taki sposób, że właściwie każdy był zadowolony. Zbudowaliśmy najnowocześniejszą sieć autostrad w Europie w ciągu kilku lat. Także dzięki temu, że rozmawialiśmy z każdym, kto mógł stracić przy takiej sytuacji i nikt nie stracił. Także smutne jest to, że budzą lęki i wściekłość tysięcy ludzi w Polsce, a nie wykopali jeszcze nawet jednego dołka na tej łące w Baranowie.